No, tak ci nie zrobię, bo co jest? Już idę.
Unigen.
Ale teraz nie będzie napisu widać. No.
Mój Pan w tym sakramencie, pełen potęgi swej. To ten, co zstąpił z nieba, co życie za mnie dał i pod postacią chleba pozostać z nami chciał. To ten, co zstąpił z nieba, co życie za mnie dał i pod postacią chleba pozostać z nami chciał.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Drodzy bracia i siostry, pielgrzymujemy, wędrujemy szlakami Mojżesza, tak jak on, tylko my zmechanizowani, on szedł pieszo. Przeżywamy różne sytuacje w życiu, różne kłopoty. Dlatego też w czasie tej wędrówki zanosimy do Pana Boga modlitwy.
Ksiądz Ryszard sprawuje za zmarłych rodziców Zofię i Józefa, rodzeństwo zmarłych z rodziny.
Brat Girolamo, który właśnie zakupił tą górę Nebo i on z Jericho przyjeżdżał tutaj. A tutaj położony jest Michał Piccirillo, rocznik 44 i zmarł 26 października, a więc wkrótce będzie rocznica 2008 roku. Franciszkanin, właściwie on tutaj od lat 70. Zaczął pracować, znaczy 80. Jako profesor studium Biblicum i wszystkie te rzeczy związane tutaj, łącznie nawet z rozbudową tutaj klasztoru i całej okolicy, to zawdzięczamy jego pracy z ekipą. Nazywał nas przyjaciółmi Góry Nebo i to była ekipa kilku zakonników stała, która przyjeżdżała tutaj i przyjeżdża nadal od lat.
Ja bym taki stolik.
No to co widzę, to drzewa rozrosły się. I taka wieża prawosławna, te trzy rzeczy. Widać też okolice Betlejem, Herodion widać, to jest taka twierdza przed Betlejem. No i później tam dalej, aż Masada i tak dalej, to jest w tą stronę, wzdłuż Morza Martwego. Całe boczne nawy były wyłożone mozaiką ścienną. I przykład taki mozaiki, jakby wzięli ten kamień, tak samo jak tutaj, zaczęli to odbudowywać, to jest kamień, który się odstaje. Zaczyna się palić.
I idziemy popatrzeć na ziemię obiecaną.
Kolejne. Uwaga, to jest wężem na znak tego wywyższenia. Jak widzimy, bazylika jest cały czas w budowie. Pod spodem znajdują się łuki takie, właściwie jak cysterna, a
No. Bo my już robiłyśmy tak. I tabliczki tak nie będzie widać, bo tabliczka jest na dole.
Nie.
No to znaczy, że my się szeroki obiekt. To wtedy widać, że tam jest szeroko wyjmuje, to nie wiadomo, nie? Panie Jasiu.
Mamy taką jedną.
Panie Janie, przepraszam.
Tak.